Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Rzepińska Puszcza, właściwie Jezioro Poznańskie, 18 sierpień 2013. Dzisiaj kilka słów na temat siły języka. Wracam do tematu, który jest właściwie krytycznie ważnym tematem <clears throat> w naszym życiu. Czymś, na czym opiera się całe nasze życie, czyli do siły języka. Biblia i wiele innych źródeł ważnych podaje, że w języku jest siła życia i śmierci. Język ma siłę życia i śmierci. I od języka tak wiele zależy. I to jest prawda. I to jest prawda, nie mam wątpliwości co do tego. No, gdybym miał, to byłbym chyba śmieszny. Język ma ogromną siłę. Przeogromną. I to wszystko, w jaki sposób, to znaczy to, w jaki sposób posługujemy się naszym językiem, to determinuje sposób naszego życia, styl naszego życia. To, jakimi ludźmi się otaczamy, jak to życie przebiega, jaka jest satysfakcja nasza z tego życia. Ewidentnie w języku jest siła życia i śmierci. Bez wątpienia. Każda sprawa, wszystko, co robimy, każdy nasz krok, tak naprawdę opiera się na naszym języku, na tym, co mówimy, na tym, co wypowiadają nasze usta. I wielokrotnie w kijkowych szlakach, <clears throat> myślę, że nawet w ostatnim czasie tak szczególnie, wracałem do takich tematów jakichś trudnych, czasami poniżej poprzeczki, takich trochę negatywnych. Gdzieś tam się nad nimi pastwiłem, analizowałem, rozważałem. Znów zapominając o tym, że w języku jest wielka siła, w tym, że językiem przepowiadamy swoją przyszłość. My w swoim własnym języku, jest takie powiedzenie we hung by the tongue, czyli tak naprawdę jesteśmy zawieszeni na naszych językach. <laughs> Jesteśmy zawieszeni na języku. Od tego zależy nasza przyszłość. Można powiedzieć, Waldek, wiesz, no fajnie, jasne, ale wiesz, u mnie jest inaczej. A ja mogę jedno mówić, a drugie robić. Jasne, można. Można wiele różnych rzeczy, ale w efekcie ta spójność życia, satysfakcja, zadowolenie, ta życiowa służba, którą mamy do wypełnienia w naszym życiu, znalezienie powołania i to życie w pełni nie będzie kompletne. Po prostu będziemy żyli tak, jak będziemy mówili. Od tego będzie zależeć nasze życie. Pamiętajmy o tym. Dlatego zwracajmy ogromną uwagę na to, co wypowiadamy, o czym mówimy. Czy mówimy o tym, co chcemy, co przed nami, co chcemy zrealizować, czy jednak pastwimy się tym naszym językiem nad tym, czego nie chcemy, co gdzieś w przeszłości nas męczyło, co nas dopadało, co nas powalało i ciągle, ciągle mówiąc to, planujemy sobie tym samym swoją przyszłość. Ktoś kiedyś powiedział bardzo, bardzo mądre słowa, że Żebyśmy nie mówili o tym, co mamy, a czego nie chcemy, ale zaczęli mówić o tym, czego nie mamy, a co chcemy. A co chcemy mieć, prawda? I moje takie hasło do ciebie na dzisiaj. Pomyśl o swoim języku, jak go używasz. Czy jest twoim dobrym narzędziem, czy jest twoim dobrym wojownikiem, czy tak naprawdę przepowiada ci to, co chcesz, to, o czym marzysz, to, dokąd zmierzasz. Pomyśl dzisiaj o tym. Do zobaczenia jutro. Hej!